Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym wernisażu. Jest to dla mnie szczególnie miłe, gdyż tak, poprzednio miał wystawę Paweł, teraz ma Damian, za niedługo będzie miał Jurek Krawka. Proszę Państwa, z Ewą, tak, Jurek z Ewą.
Ale z Ewą, ale z Ewą!
On zawsze jak papuszka, ta taka, już nie wiem jak one się nazywają te papuszki, nierozłączki. Tak. I to będzie jak gdyby koniec i podsumowanie 35 lat istnienia tego studia. Mianowicie we wrześniu 1981 roku otworzyłem ten zakład i fajnie jest, że trzy wystawy pod rząd moich przyjaciół będą, są i będą. Cieszę się, że tak to jest. Dzisiaj mamy wystawę Damiana Mickosia. Co ja mogę powiedzieć o nim? Nie bez powodu go wybrałem, ponieważ on należy do grona dinozaurów, chociaż jest ładny i przystojny. I młody oprócz tego. I kobiety za nim szaleją. Żona nie słyszy, mam nadzieję. Wykonuje fotografię całkowicie handmade. Fotografuje na filmach, sam je wywołuje. Potem wszystko to obrabia podzpowiększalnikiem. Sam najczęściej składa chemię. Zapach utrwalacza i wywoływacza nie jest mu obcy. I fotografuje bardzo, bardzo, bardzo ciekawie. Kilka lat temu, kiedy reaktywowaliśmy tą galerię po takiej przerwie, Damian z Pawłem zrobili pierwszą wystawę. Oczywiście bali się sami pokazać, żeby każdy solo. Wreszcie 2 miesiące temu Paweł stracił cnotę, a teraz stracił cnotę Damian. Czyli wystawa indywidualna. Ja rozumiem każdego twórcę, co to znaczy samemu pokazać swoje prace i oczywiście narażać się albo nie narażać się, czy poddać się krytyce. Ja myślę, że jest to jego bardzo, bardzo osobista fotografia, Fajnie, że wybrał teren Kielecczyzny, gdzie większości mieszkańców Sosnowca jest to teren bliski. No i mam nadzieję, że wam ta wystawa przypomni trochę też dzieciństwo. I tyle ja. Chciałbym prosić, żeby może zabrał głos tutaj nasz przyjaciel Antek, bardzo cię proszę, Krajs, który jest członkiem zarządu Okręgu Śląskiego SPAF-u. Kilka miesięcy temu, na początku tego roku też miał wystawę u nas. Jest wykładowcą fotografii i oczywiście jak mało kto na tej fotografii się na Śląsku zna. Czy mogę prosić parę słów?
Jestem zażenowany takie wprowadzenie.
Wiesz, jakbym mógł, to bym napisał to dużymi literami.
Ja Państwa witam serdecznie, przekazuję jak zwykle, jak mi się tylko udaje tutaj bywać, przekazuję pozdrowienia z Śląskiego Okręgu Związku Polskich Artystów Fotografików, którego zresztą okręg ma jakby opiekę medialną, patronat nad tą galerią, gdzie dzieją się, jak Państwo sami wiecie, rzeczy naprawdę świetne. Ja już kiedyś powiedziałem, że Sosnowiec to jest stolica fotograficzna Polski i to chyba nie traci na aktualności. W każdym razie bardzo się cieszę i cieszymy się jako związek, jako Okręg Śląski, że ta fotografia w ten sposób się rozwija, dlatego że przed chwilą był jeden kolega, który robi znakomite rzeczy, teraz jest drugi kolega, który znakomite rzeczy robi. No i cóż, tylko pozostaje pogratulować i szefowi tego pomysłu i tej galerii.
Ja to tylko sprzątam i robię menu tutaj.
A ja przede wszystkim, ja już nie będę nic mówił, tylko ja serdecznie uścisnę dłoń, bo to jest fotografia na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Miło mi bardzo.
Może jakby się zechciał ty zabrać głos, parę słów powiedzieć. A nie, nie. Ja bym proponował, żeby zabrał głos Zbyszek, ponieważ on zawsze krytykuje i myślę, że teraz będzie krytykował pozytywnie. Czy mogę usłyszeć bardzo krótko, ale pozytywnie?
A niekoniecznie krytykuję.
Proszę Ej, tego się nie spodziewałem.
Skoro już wywołaliście, albo dziś czytaj no twoje może. Kochani, nie będę czytał, ja tu chcę tylko, bo tu nic nie padło o korzeniach, o wszystkim. Ja powiedziałem, że jeżeli to właściwie, jeżeli nie mamy odniesienia, to jesteśmy zawieszeni w próżni. Otóż jest to ukłon. Ja nie sądzę, aby Paweł ścigał się z Pawłem Pierścińskim czy Kielecką Szkołą Krajobrazu, ale jest to jak gdyby jego ukłon, o czym mówiliśmy, Damian, do całej Kieleckiej Szkoły Krajobrazu, która stała się ważnym nurtem nie tylko w polskiej fotografii.
Ale w światowej kulturze, co jest bardzo ważne. I później te wszystkie walki z nowymi awangardami, które chciały Pawła Pierścińskiego i całą tą szkołę pognębić, niestety nie udały się. Ja tu mam fragment takiego eseju, który wydrukowałem do magazynu Fotografia, natomiast magazyn niestety przestał wychodzić, a poza tym i tylko przeczytam dosłownie dwa zdania, które odnoszą się właśnie do tego pejzażu. Każdego człowieka otaczają myśli i obrazy, które są źródłem jego fascynacji otaczającym światem. Światem, w którym tak naprawdę nic nie jest w stanie zastąpić kontaktu człowieka z naturą. Mimo to człowiek, przekształcając zastany krajobraz, związał się z nim organicznie, jako że to gwarantowało mu wówczas przetrwanie w wymiarze biologicznym. Po czym ten sam człowiek po wiekach kształtuje dzisiejszy krajobraz i dostosowując go do aktualnych, zwykle egoistycznych potrzeb, posługując się wyrafinowaną techniką, zupełnie stara się zagubić podstawową więź jego bytu z otoczeniem. Zatem współczesny człowiek, jako kreator, staje się panem nowego porządku. Nowego, jeszcze nie wiemy czy lepszego. Dlaczego o tym wspomniałem a propos pejzażu? Dlatego, że dzisiaj nawet ci sami twórcy, którzy robili te zdjęcia z Kieleckiej Szkoły Krajobrazu, idą na te miejsce i go nie poznają. Ja pamiętam słynne zdanie dotyczące tej Kieleckiej Szkoły Krajobrazu, wypowiedziane 3 lata temu w Muzeum Historii Fotografii przez właśnie następcę tej Kieleckiej Szkoły, przez Jurka Piątka, znanego też wydawcę, który powiedział, że tak naprawdę cała Kielecka Szkoła Fotografia zaistniała i wyszła dzięki temu, że znaleźli się utalentowani ludzie, ale w sytuacji, kiedy w Polsce biedni rolnicy, małorolni mieli te skrawki pola. Bo ta szachownica tych pól kieleckich, tego odniesienia właśnie dotyczyła tego podziału rolniczego. I chciałem powiedzieć, że ponieważ mamy bardzo bliskie kontakty z Pawłem Pierścińskim, a myśmy już Pawła Pierścińskiego zaprosili, jest to Stasiu, jest Krzysiu Pilecki, pod koniec lat 70. do KTF-u, gdzie miał z nami taki długi wywiad. Później poszliśmy, bo mieszkał w hotelu Silesia i właśnie całą noc rozmawialiśmy o fotografii. Chcę nawiązać również do, jest Antoś, jest Krzysiu, jest Stasiu, widzę wielu ludzi ze SPAF-u. Niedawno było spotkanie właśnie w Okręgu Śląskim z Pawłem Pierścińskim. I to spotkanie niestety było przepełnione goryczą, dlatego że Paweł właściwie czuł pewne niespełnienie, mimo że wydał mnóstwo albumów, jest człowiekiem spełnionym, natomiast jak gdyby widzę, jak ciężko znosił te ataki, zupełnie nieprzystające do sytuacji tej awangardowej krytyki. Zresztą, jeżeli jest tu Marek Wesołowski, to chcę wspomnieć, że on pięknie zdokumentował tą wizytę Pawła Pierścińskiego tutaj w Galerii SPAF-u w Okręgu Śląskim.
Chcę powiedzieć jeszcze taką jedną bardzo ważną rzecz, że te wszystkie awangardy, które tak krytykowały Kielecką Szkołę Krajobrazu Pawła Pierścińskiego, rozmyły się. Co z nich zostało? A prawdziwa fotografia i nurt, który jest opisany, ma lidera i stoi za nim dobra fotografia, się ostał. Dlatego bardzo mnie cieszy, że po latach młodzi ludzie sięgają do dokonań Kieleckiej Szkoły Krajobrazu. Robią to na swój sposób. Oczywiście nie ma takich terenów, nie ma możliwości zrobienia bardzo podobnych zdjęć. Natomiast, tak jak mówię, jest to, jak ja to tak odczytuję, hołd Damiana właśnie tym twórcom, których niestety połowa już odeszła. Damian, gratuluję Ci i gratuluję Jurkowi wspaniałej wystawy.
No to w takim razie ja bardzo proszę, żebyś ty zabrał głos. I ja ci bardzo dziękuję za bardzo krótką wypowiedź. <laughs>
Uważałem, że nikt o tym nie wspomniał, a należało.
No, nie no, przecież to.
Ja przede wszystkim pragnę Państwu podziękować tutaj za obecność. Ten gorący dzień jest naprawdę tutaj dosyć ciepło, także ja będę się streszczał. Pragnę podziękować również Jurkowi za to, że zmotywował mnie do tej wystawy, bo to właściwie on i za to, że mogę tutaj wystawiać tę pracę.
Nie ma za co.
Dziękuję, Jurku, Tobie za pomoc, dziękuję Maryli za pomoc w ogóle w zorganizowaniu tego wernisażu. <clears throat> Chciałem też podziękować mojej Agnieszce za cierpliwość, za to, że mnie puszczała do ciemni, <laughs> za to, że się opiekowała wtedy Wiką, a to jest dziecko dosyć wymagające niekiedy.
No. No.
Także dzięki, misiu. No i to właściwie tyle. Jeśli chodzi o sam temat, no tutaj Zbyszek dużo powiedział. Początek mojej takiej świadomej drogi fotograficznej, takie zachłysnięcie się <clears throat> Kielecką Szkołą Krajobrazu, także to jest taki mój hołd dla Kieleckiej Szkoły. Ogólnie krajobraz prosty, próba takiej geometryzacji tego krajobrazu. Większość, raczej wszystko jest robione analogowo na materiałach srebrowych, wywoływane w ciemni. No właściwie tyle. Tutaj Zbyszek już tyle powiedział, że myślę, że tutaj nie będę przedłużał niepotrzebnie.
Dzięki.
Także dziękuję bardzo.
Dzięki. Zwyczajowo się to robi na samym początku, ale ja sobie pozwoliłem zmienić. I na samym końcu serdecznie witam tutaj radnego, naszego pana profesora Janusza Kubicę. Witam, witam. Witam, witam panią dyrektor Centrum naszego Kultury Zamku Sieleckiego. Jest nam szczególnie miło, że w takiej małej galeryjce takie wielkie postacie <coughs> są. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Czy przedstawiciel władz miasta zechciałby słowo chociaż ciepłe powiedzieć tutaj pod adresem? No to ja tak bardzo ładnie, grzecznie. Ja potrzymam.
Może być chłodne, jest tutaj gorąco, także
Ja tak potrzymam.
Stawiasz mnie w gorszym, głupim świetle. Słuchajcie, ja laik tutaj w świątyni sztuki <laughs> mam zabierać głos.
No jakim tam?
Ja muszę powiedzieć, że ja jestem naprawdę wzruszony tutaj słowami pana, który <laughs> będąc z tamtej strony granicy <laughs> potrafił powiedzieć, że Sosnowiec to stolica polskiej fotografii i to jest, myślę, dla nas wszystkich wielka, wielka radość. Cóż, ja z kolei powiem, że ja zaczynałem swoją karierę pedagogiczną w Katowicach i świetnie mi się pracowało. I dzięki temu, co doświadczeniu, które tam na początku zdobyłem, mogłem tutaj pracować właśnie w takiej szkole, w jakiej pracowałem, prawda, z takimi uczniami, jacy byli.
Najlepszej.
Proszę Państwa, ja myślę, że w każdym środowisku właśnie potrzebni są ludzie tacy, którzy mają swoją pasję, tak jak Jurek, tak jak tutaj pan Damian. I chciałbym, żeby ta pozytywna pasja właśnie nas wszystkich napędzała, bo jeżeli my będziemy mieli właśnie taką pozytywną pasję, jeżeli będzie jak najwięcej ludzi pozytywnie zakręconych, to mimo wszystko damy radę po prostu i będziemy potrafili być ze sobą i będziemy potrafili rozwijać nas, młodych ludzi i nasz, no, jak widać, wspaniały kraj. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję panu bardzo serdecznie i gratuluję Jurkowi.
Proszę Państwa, ja na koniec jeszcze chciałem, bo sobie zapomniałem, już w moim wieku już skleroza bywa, zapomniałem przywitać cechmistrza krajowego cechu fotografów, pana Marka Gołąbka, honorowego cechmistrza Ronka Borkowskiego. Hello, naszego kolegę, który specjalnie z Ustronia tu do nas przyjechał. No proszę bardzo, chodź tu, Bolek. Jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło, że tyle ciekawych ludzi przyjechało, zwłaszcza cieszę się, że jest tak dużo członków Stowarzyszenia Miłośników Fotografii Sosnowca, bo to jest organizacja niezwykle ważna, prężna, która, no powiem, buduje też tą fotografię sosnowiecką. Cieszę się, że widzę przyszłych autorów, ha, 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 Ewunię, Jurka. No i teraz myślcie, co tu zrobić.
Ciężko, ciężko będzie patrząc.
No.